Ach, już trzeci raz próbuję rozpocząć jakoś ten odcinek. Za każdym razem ktoś mi przerywał. Hej, witajcie, tutaj Nexos. A więc dobra, witajcie, ja jestem Nexos. To jest chyba odcinek Nexosa na Pandarii, jeszcze nie wiem, zobaczymy, jak to nazwiemy. I dzisiaj chciałem zaprezentować wam jednego z fajniejszych questów na Pandarii. Jest to daily quest, on się znajduje tutaj Setting Sun Garrison. Takie tutaj tu chyba szkolą Shadow Panów, jak widać, tych żołnierzy, ale chciałem pokazać wam daily questa, który nazywa się, zaraz wam przeczytam, bo jeszcze nie przeczytałem, Roll Club Serpent Spine.
Tell me of your travels.
I ten quest jest tak naprawdę takim strasznie fajnym arcade'owym questem. Zaraz pokażę mniej więcej, o co chodzi. Klikamy Accept i musimy się przenieść.
Slow down. Life is to be savored.
I tutaj jest Let's Roll. Bardzo polecam zrobić tego questa. Jedziemy.
Family, friends, food.
Dobra, uwaga.
These are what matter most.
3, Okej, dobra, słuchajcie. 3, 2, 1, jeb!
1, start!
I zaczynamy się kręcić. Zobaczcie, musimy się kręcić. I kręcimy się przez cały mur na Pandarii. Hop, skaczemy, dobra. Zbieramy, jak widać tutaj, buciki, które nas przyspieszają. I musimy się kręcić po prostu przez cały mur. No, jeszcze lepszego questa nigdy chyba nie było w WoWie. Hop, skaczemy, bierzemy, lecimy. Uwaga, teraz będzie, trzeba będzie przeskoczyć to. Nie, trzeba będzie przejechać przez to. Jak widać, naprawdę nie tylko Pandary nie umieją się rolować, hunterzy także umieją. Wow, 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 dobra, tego buta jednego nie zebrałem. O, jak widać, im szybciej jedziemy, tym trudniej jest. Wow, lecimy do góry, lecimy do góry. Ląduj, o. Jo pierdzielę, jaki speed. Oh shit, dobra. Uwaga, uwaga, gdzie ja teraz jechać mam? O, skok. What the fuck? What the fuck, co się dzieje? Dobra, spowolniło mnie, jedziemy dalej. Coraz szybciej, coraz szybciej. Oj, skończył mi się ten. O, come on. Skończył mi się speed. Lecimy, kurde, teraz. Nie, jeszcze wjechałem w olej. Shit. Kurde, tych questów powinno być więcej i więcej i więcej i więcej. Idziemy, zbieramy buty, jest meta, meta, kręć się, kręć się. O, tylko, o, oj. Dobra, skończyliśmy. Wow, skończyłem kurs, to był kurs. Ups, gdzie ja jestem? To był tylko sen, czy co? O Jezu. Okej, to był quest.
You are most welcome.
Jak widać, dostajemy wszystko normalnie, ale po zrobieniu tego daily questa możemy rolować się jeszcze raz.
May the red crane forever.
No to co wy na to? Jeszcze raz się przerolujemy.
May you find mastery in your
<laughs> To jest tak fajne. Dzisiaj, teraz postaramy się rozwinąć najszybszą prędkość, jaką kiedykolwiek rozwinąłem.
3, 2, 1, start!
Jedziemy. Hop. Zbierzemy wszystkie buciki, jakie są. Przynajmniej się postaramy. Rolujemy się w dół, jedziemy, jedziemy. Hop, wyskoczymy. Bucik jeden. I lecimy. Hop.
Hop. Kolejny but. Kurde, nie no, to jest świetne, naprawdę. Ciekawe, kto w ogóle ustawiał to wszystko tutaj. Wyobrażacie sobie, Pandareni stoją tutaj i rozkładają deski, rampy i różne inne rzeczy, tylko żeby się rolować z tego. No ja pierdzielę. Rolling Thunder Club. No kto to wymyślił? To ktoś był naprawdę geniuszem. Dobra, jedziemy. Hop, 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 hop. Skręcaj, że kurde, dobra, tych butów nie zbierzemy, tu mogę tylko jednego zebrać. To będzie speed, ja pierdzielę. Okej, okej, dobra, zablokowałem się, ale to jest tylko tak taktycznie. O, oh, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Okej.
You have the eyes of one who has traveled.